Kolejna kategoria to będą produkty teraz do twarzy.
And I feel it running through my veins. And I need that fire just to know that I'm awake.
Pierwszym z nich, który chciałabym Wam pokazać, jest to serum z Bielendy. Jak już chyba wspominałam kilkukrotnie, jest to moje ulubione serum z kwasem migdałowym. Naprawdę rewelacyjny produkt, za 20 kilka złotych macie produkt genialnej jakości, super wygładza skórę. Jeżeli chodzi o rozjaśnienie przebarwień, no to może się nie sprawdza, ale zamiast peelingu mechanicznego do odświeżenia skóry raz na kilka dni, genialny. Produkt, o którym też już wspominałam i który pojawił się w filmiku o kwasie glikolowym, jest to IsisPharma, produkt z 12% stężeniem kwasu glikolowego. Chyba powiem Wam szczerze, pomimo tego, że znalazłam produkt na jego zastępstwo, o czym możecie się przekonać w filmie właśnie o kwasie glikolowym, to chyba mimo wszystko do niego wrócę, ponieważ nic niestety tak jak on nie usuwa dobrze zaskórników z nosa. Jeżeli stosowałam ten produkt, to nakładałam go raz na tydzień, na 2 tygodnie i mój nos był czyściutki i wyglądał pięknie. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale niestety teraz produkty, które w tej chwili stosuję, nie dają mi takiego efektu, więc chyba wrócę do niego tylko i wyłącznie po to, żeby stosować go właśnie na mój zanieczyszczony nos. Jeszcze troszeczkę. Jeżeli chodzi o peelingi, tutaj kiedyś dawno, dawno temu kupiłam peeling z firmy The Body Shop z witaminą C. To jest coś na zasadzie bardzo drobnego peelingu, jest to bardzo gęsty produkt. Bardzo przyjemnie mi się z niego korzystało, ale rezygnuję w tej chwili całkowicie z peelingów mechanicznych, tylko i wyłącznie peelingi chemiczne, czy toniki, czy w formie toniku, czy w formie serum. Więc na pewno już do niego nie wrócę, ale stosowało mi się go bardzo, bardzo przyjemnie. Jeżeli jesteśmy już przy kwasach i przy złuszczaniu skóry, to oczywiście po złuszczaniu skóry potrzebujemy czegoś, co tą skórę ukoi i nawilży. I jak już chyba wszyscy dobrze wiedzą, moim produktem do nawilżania i produktem, który koi moją skórę, jest produkt z firmy Avene. Nie znalazłam nic lepszego i chyba nawet nie mam ochoty szukać. W tej chwili to jest opakowanie 40 ml, w tej chwili mam opakowanie 100 ml. Przede wszystkim, co najważniejsze dla mnie, koi skórę, łagodzi podrażnienia i najważniejsze, nie zapycha, więc nie tracimy tego efektu, który uzyskałyśmy stosując kwasy. Nie wiem, po prostu produkt genialny, nie wyobrażam sobie mojej pielęgnacji bez jego używania.
Następnie produkt do rzęs. Następnie odżywka właśnie do rzęs z firmy Eveline. Też już o nim wspominałam, bardzo fajna, nie tyle jako odżywka, tylko bardziej jako takie serum pod rzęsy, <laughs> serum pod tusz. Bardzo ładnie rozdziela rzęsy, nawet jeżeli mamy jakiś tani tusz, który nie do końca nam się sprawdza, to ta odżywka z pewnością pomoże. Świetnie się sprawdzi w formie bazy, wydłuży nam rzęsy, spowoduje, że będą pięknie rozdzielone. Z przyjemnością do niego wrócę. Coś, co jest pomadką do ust, ale stosowałam jako odżywki do brwi, ponieważ zawiera olejek rycynowy i podobno świetnie działa właśnie na brwi. Powiem szczerze, że to jest opcja dla osób, które szukają naturalnego rozwiązania, czyli nie chcą kupować drogich odżywek chemicznych, które bazują na, wiadomo, na jakichś tam chemicznych składnikach, tylko szukają czegoś bardziej naturalnego. Zauważyłam zagęszczenie moich brwi po stosowaniu tego produktu, jednak ten proces był dość długotrwały i trwał kilka miesięcy, co przy stosowaniu odżywek typu Rapid Lash czy For Long Lashes czy jakiejkolwiek tego typu następuje ten wzrost brwi czy rzęs, następuje dużo, dużo szybciej, po miesiącu już mamy fajne efekty. Tutaj ten produkt, no to naprawdę dla osób cierpliwych, ale z plusów, tak jak powiedziałam, jest to produkt naturalny, właśnie oparty na olejku rycynowym, więc wydaje mi się, że fajna opcja. Dobrze, i co tu jeszcze mamy? Niestety moje ogromne rozczarowanie jest to krem z Estee Lauder. Straszne rozczarowanie, bo uwielbiam ten zapach i ten zapach ogórka, takiej świeżości na wakacje czy na wiosnę, to uważam, że byłby czymś cudownym. Niestety spowodował u mnie zapchanie porów czy zanieczyszczenie cery i nie mogę go stosować, nad czym ogromnie ubolewam, ponieważ na początku stosowało mi się go bardzo fajnie, ten zapach, świeżość, ładnie się wchłania, można bez problemu nałożyć na niego makijaż. Naprawdę fajny produkt, jeżeli ktoś nie ma problemów z zanieczyszczeniem skóry, z zapychaniem się porów, to naprawdę bardzo, bardzo przyjemny produkt. I ostatnie dwa produkty do twarzy. Drugim braciszkiem kremu właśnie tego tłustego cicalfate jest jego lżejsza wersja, jest to emulsja właśnie też cicalfate. Bardzo przyjemny produkt. Jeżeli zużyję wszystkie kremy do twarzy, to z przyjemnością go kupię właśnie, żeby stosować go pod makijaż, bo się do tego sprawdza idealnie. Jest lekki, szybko się wchłania, ale ma takie samo działanie, może odrobinkę słabsze, ale też ma konsystencję dużo lepszą, lżejszą, konsystencję ma dużo lżejszą niż jego tłustszy brat. Właśnie powoduje złagodzenie skóry, więc jeżeli ktoś cierpi na taką podrażnioną skórę czy przy trądziku, to wydaje mi się, że warto spróbować, ale też nie szuka czegoś takiego tłustego i ciężkiego na dzień, czy do szkoły, czy pod makijaż, to wydaje mi się, że warto byłoby zainteresować się właśnie tą emulsją, bo jest naprawdę świetna. I ostatni produkt do twarzy jest to moje ogromne rozczarowanie, ponieważ produkt ma bardzo dobre recenzje na wizażu, a u mnie niestety się nie sprawdził. Nie nadawał się do demakijażu oczu, co wydało mi się strasznie dziwne, może niepotrzebnie, ale jest to delikatny żel do mycia twarzy, który ma łagodzić i nie wysuszać. Niestety u mnie totalnie się nie sprawdził. Jego zużywanie było dla mnie traumą, szczypał mnie w oczy. Nic specjalnego, niestety. No i ostatnia kategoria, czyli wydaje mi się, że w miarę udało nam się szybko <laughs> przez to przebrnąć, bo tak jak widzicie, produktów jest naprawdę, naprawdę dużo. A tak jak mówiłam, to jest tylko i wyłącznie pielęgnacja. Produkty z kolorówki, które udało mi się zużyć, przedstawię w kolejnym filmiku. Ale do sedna, nie przedłużając, przechodzimy do produktów do ciała. Pierwszym produktem będzie mgiełka do ciała opalająca z firmy Bielenda. Bardzo przyjemny produkt, lekko ma taką tłustawą konsystencję, ale też nie tłustą, więc ubrania się nie kleją, w miarę szybko się wchłania i rzeczywiście daje bardzo, bardzo ładny kolor, taki delikatnie brązowy, bardzo naturalny. Fajny produkt. Jedyne, co mogę mu zarzucić, to to, że nie jest ta mgiełka zbytnio wydajna, ale i tak mimo wszystko stosowało mi się ją bardzo przyjemnie. Skoro jesteśmy w tematyce produktów opalających czy samoopalających, to złożyłam również mus z firmy Lirene. Również bardzo dobry produkt. Nazwałabym go swoim ulubieńcem do opalania, jednak jedyne, co mi nie odpowiadało, to to, że niestety skórę dość mocno obsuszał. Najbardziej chyba ze wszystkich samoopalaczy, które stosowałam. I to jest minus. Jednak daje bardzo ładny kolor skóry, dość ciemny, bo ja osobiście nie lubię nakładać kilka dni pod rząd samopalacza. Wtedy pościel jest brudna, piżama brzydko pachnie. Więc wolałabym ograniczyć ilość tych czynności do minimum. I ten produkt naprawdę fajnie się sprawdza. Tak jak mówię, wysusza skórę, więc dobrze natłuszczający balsam z pewnością się przyda.
Jeżeli chodzi o właśnie nawilżenie skóry, to jednym z balsamów, który zużyłam, jest balsam z firmy Bath & Body Works o zapachu bawełny. Bardzo lubię ten zapach, jest tak odświeżający i tak świeży. Uważam, że nie ma nic lepszego jak właśnie taki prysznic, czy to latem, czy to wiosną. I właśnie nałożenie takiego odświeżającego balsamu. Konsystencja, a co jeszcze najfajniejsze jest w tym, że bardzo ładnie nawilża, konsystencję ma taką dość gęstą i skóra rzeczywiście jest nawilżona, to nie jest tak, że czymś sobie posmarowałyśmy ciało i za 10 minut już tego nie czuć. Bardzo ładnie nawilża, skóra staje się miękka, a przy okazji bardzo ładnie pachnie i ten zapach naprawdę się trzyma bardzo, bardzo długo. Jeżeli chodzi o mój natomiast zimowy hit, to jest to balsam z firmy Isana z 10% mocznikiem. Jeszcze nigdy o nim nie wspominałam, ale na pewno kiedyś zajmę się tym, aby przedstawić Wam go bliżej. Jest to po prostu hit. Kiedyś używałam balsamów z La Roche-Posay, właśnie z mocznikiem, jednak ich cena jest dość zaporowa i szukałam czegoś tańszego. No i znalazłam Isana balsam za 5 czy za 7 zł. Dzięki mocznikowi zawartemu w tym produkcie skóra staje się gładsza. Jeżeli mamy problem z szorstkością skóry bądź suchymi kolanami, nie znalazłam nic lepszego. Nakładam go na noc. Jest dość tłusty, więc tutaj trzeba uważać z ilością, ale nakładam go na noc. Rano jak się budzę, to skóra jest jędrna, nawilżona, ewentualne grudki są dużo mniejsze, znikają. Jak dla mnie hit, po prostu hit. I ostatnie dwa produkty, prawie przebrnęłyśmy. Pierwszym z nich to jest oliwka z firmy HiPP. Tak jak mówię, stosuję różne produkty, zresztą co widzicie, do nawilżania skóry. Jednym z nich jest oliwka. Zależy na co mi najdzie. Ostatnio mam fazę na balsamy i raczej oliwki nie stosuję, ale momentami do niej wracam. Bardzo dobra. Cóż można więcej powiedzieć o oliwce HiPP, to chyba już każdy ją zna, zresztą tu ma jakiś włosek. Myślę, że... O, jeszcze raz bez włoska, zbliżenie. Myślę, że każdy ją dobrze zna i naprawdę jest warta polecenia. Przede wszystkim dlatego, że ma bardzo ładny, bardzo dobry skład. Nie ma jakichś tam zbędnych rzeczy i warto ją stosować. No i na sam koniec jest to żel pod prysznic z firmy DM. Dostałam go od przyjaciółki bardzo dawno temu. Jakoś zawieruszył mi się gdzieś w otchłaniach łazienki.
Bardzo fajny produkt. Zresztą wszystkie te żele z firmy DM są naprawdę godne polecenia i bardzo przyjemne. Ich cena jest niziuteńka, nie pamiętam, ale chyba, nie wiem, czy kosztują euro, wydaje mi się, że nawet mniej. Przyjemny, ładnie pachniał. Mój zapach idealny, czyli pomarańcze i mango. Stosowałam go w wakacje jeszcze. <laughs> Ojej, kiedy to było, z tego co pamiętam, to chyba jeszcze stosowałam go w wakacje. Uprzyjemniał mi każdy prysznic i naprawdę warto, jeżeli będziecie mieli okazję, to warty zakupu i spróbowania. To już wszystko. Jak widzicie, było tego mnóstwo. Nawet człowiek sobie nie zdaje sprawy, ile tych produktów zużywa. Tak mi się wydaje, że na co dzień sobie po prostu nie zdaje z tego sprawy. Dopiero kiedy zaczyna je gromadzić i zbierać te opakowania, to jest to troszkę przerażające w moim odczuciu. Ale przebrnęłyśmy przez to. Tak jak mówiłam, zostało mi jeszcze projekt denko kolorówkowy. Udało mi się zużyć trochę kosmetyków kolorowych, z czego się bardzo cieszę. Bo jak się zużyje, to będzie okazja, żeby kupić nowe produkty, a jak wiadomo, jest to bardzo przyjemne. I co? I w takim razie trzymajcie się ciepło i liczę, że widzimy się niebawem. Pa!